Ale trzymając się tego, co się w tej chwili dzieje, no ja w każdym razie...
No tak, ale i, i właśnie co chciałam powiedzieć a propos tego, też Amerykanie twierdzili, w połowie sierpnia spadnie śnieg. No, było tylko zimno dwa lata temu.
Dobrze, bardzo pani dziękuję za telefon. Ja tutaj dwa słowa tylko w obronie ojca Klimuszki. Może rzeczywiście z jasnowidzeniem jest tak, że, że widzi się pewnego rodzaju zjawiska, nie zawsze można wskazać precyzyjną datę, zresztą oni mówią dokładnie, że to się może zmieniać, że jakby przyszłość się modyfikuje, ale trzeba powiedzieć, że prawidłowo wskazał, że Karol Wojtyła będzie papieżem i tutaj tego mu się odebrać nie można.
I nie tylko to.
Tak, natomiast tutaj jeszcze a propos naszej dyskusji mail od słuchacza, który pisze tak, co do samego klimatu zmiany zachodzą, ale na pewno nie będą to zmiany natychmiastowe i nagłe. Nie należy się niczego bać, gdyż się powoli przyzwyczaimy do innego klimatu. Pakt w Kioto to śmiech na sali. No to coś, coś dla, dla pana, panie redaktorze.
Yy, śmiech na sali, niech nie śmiech na sali.
Krzysztof Mika.
Oczywiście handluje się kwotami zanieczyszczeń. Tutaj chodzi głównie o emisję dwutlenku węgla i będzie się handlowało. Natomiast sam pomysł regulacji jakby i nazwijmy to wyceny tych zanieczyszczeń i ich skutków jest absolutnie sensowny. No, czy ktoś się śmieje z normy Euro trzy, jeśli chodzi o emisję spalin? No, nikt się z tego nie śmieje. I za, za chwilę protokół z Kioto, czy może inne tego typu uregulowania, bo ono nie jest najdoskonalsze, będą funkcjonowały powszechnie. Po prostu muszą być prowadzone mechanizmy regulacyjne, które będą ograniczały emisję zanieczyszczeń. No, w Polsce są opłaty za używanie środowiska i one, one w jakiś tam sposób wpływają na, na, na zachowania, nazwijmy to, głównych producentów zanieczyszczeń.
Pana spokój, który słychać, myślę tutaj słuchacze mogą ocenić pana postawę i oceniają, proszę pana. Mamy maila od pana Darka, który kieruje to wyraźnie do pana. Proszę zapytać pana redaktora, czy jest głuchy na krzyk naukowców całego świata ostatnio w Paryżu.
No, naukowcy z całego świata krzyczą ostatnio w Paryżu, już tutaj mówiłem, że krzyczeli w Rzymie, Al Gore też krzyczy. Natomiast ja jestem, oczywiście nie jestem głuchy, natomiast nie lubię, jak ktoś krzyczy, bo wtedy się źle słyszy, wie pan.
No ale może wtedy ktoś usłyszy, bo proszę pana, jeżeli na przykład mamy, jeżeli mamy w Australii śnieg, jeżeli mamy u nas kwitnące kwiaty w styczniu, jeżeli mamy, proszę pana,
Krzyk powoduje hałas. A w Paryżu chodzą w koszulkach, dzisiaj telewizja pokazała. No, no, no tak, no.
no to, ale to nie dzieje się tak od sobie po prostu samo.
Proszę pana, to się działo, to się dzieje stale. Ziemia, klimat, kosmos, Układ Słoneczny stanowią pewną całość. To się wszystko zmienia, zresztą będziemy o tym mówili.
Proszę państwa, my w tej audycji, tak, dlatego, że chcę powiedzieć ważną rzecz.
No, przerwał mi pan.
My w tej audycji postanowiliśmy troszeczkę dawkować napięcie, to znaczy w tej chwili e, przez pierwszą godzinę mówiliśmy o tym, co się dzieje w tej chwili, jakie są zmiany klimatu, ale drodzy słuchacze, Dzisiaj, tej nocy jeszcze, przedstawimy Państwu pewne scenariusze, które wynikają nie tylko z analiz naukowych, ale także z przepowiedni. I tutaj ciekawy jestem, co pan na to powie. Dziesięć minut po pierwszej w nocy, Robert Bernatowicz. Przypomnę Państwu, że słuchacie nocnych spotkań w Jedynce. Moimi gośćmi są panowie Krzysztof Mika i Mikołaj Jastrzębski. Mówimy o zmianach klimatycznych i o tym, co może się dziać na Ziemi w związku ze zmianą klimatu. I od razu zacznę mocnym uderzeniem, dlatego że mamy raport, raport, który zresztą był opublikowany przez Independent i napisano tam, że pustynie stanowiące obecnie trzy procent powierzchni naszej planety do dwutysięcznego setnego roku zajmą aż trzydzieści procent i według tego raportu mm, wszystko niestety jest spowodowane tym, że, że, po, że powstaje dziura ozonowa i, i nie panujemy nad emisją dwutlenku węgla. I co pan na to, panie Krzysztofie?
To ja też, no nic.
Krzysztof Mika.
Ja na to nic, dlatego że, jak powiedziałem, jest to jeden z pięćdziesięciu tysięcy takich raportów. I jeszcze raz powtórzę, ja wierzę w zmiany klimatu. Tutaj kolega redaktor w czasie przerwy pokazał mi bardzo wiele es em esów od słuchaczy, którzy chcieliby mi, że tak powiem, przegryźć gardło, że jestem głuchy na krzyk, krzyk naukowców, rozpaczliwy, yy, minimalizuję, nie doceniam.
To prawda, to prawda.
Doceniam, nie, nie minimalizuję.
Ale tutaj też panu, panu powiem, że mamy też mamy maila.
Natomiast ja zawsze się, jedno, jedna tylko kwestia, ja zawsze się pytam, na podstawie czego. Takie ekstrapolacje są, delikatnie mówiąc, co najmniej wątpliwe. Dlaczego pięćdziesiąt procent, a nie pięćdziesiąt jeden i pół? Ja bym bardzo chciał to wiedzieć. A może pięćdziesiąt dwa.
Proszę Państwa, czekamy na Wasze telefony. Jeżeli chcecie się włączyć do naszej dyskusji, która mimo, e, właściwie zgodnie z tym, co się dzieje na świecie z ocieplaniem klimatu, także staje się coraz bardziej gorąca, to, to czekamy na Wasze telefony.
No ja chcę się włączyć.
A, mamy już słuchacza. To jeszcze zanim pan, podam tylko numer telefonu zero dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć, a teraz niech pan się włącza. A skąd?
Już się włączam, Bogumił z Płocka.
Witamy pana serdecznie. Słuchamy pana.
Proszę pana, za sześć dni, za tydzień, dziesiątego lutego minie osiemdziesiąta szósta rocznica, jak generał Haller dokonał zaślubin Polski z morzem. Wjechał na koniu do Zatoki Puckiej. A ja panu jeszcze powiem, że dwudziestego czwartego stycznia tegoż to roku tysiąc dziewięćset dwudziestego wojska Hallera, które stacjonowały, koszarowały w Płocku, wyjeżdżały z Płocka podczas deszczu, miały w Toruniu defiladę w deszczu, miały W Gdańsku, bo tam były tylko, stały, bo nie było defilady, bo Gdańsk był taki sobie byle jaki w deszczu i cała ta przygoda mogła się zdarzyć tylko w taki sposób, że on mógł jechać na koniu, że Bałtyk nie był zamarznięty.
Tak.
Zatoka Pucka była bez lodu, tak jak w tym roku.
Czyli ja tak staram się tutaj uporządkować tą naszą dyskusję, czyli z, z pana wypowiedzi wynika, że nie mamy się czym przejmować, bo podobna sytuacja już była.
Tak jest. Ja panu powiem jeszcze coś więcej. Ja nie neguję spraw ludzkości i spraw zadwutlenkowania atmosfery. Natomiast powiem tak. czterdzieści lat wcześniej niż generał Haller dokonał yy, zaślubin, wybuchł wulkan Krakatau.
Tak, pamiętamy, pamiętamy.
To był tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty rok. I proszę pana, trzy lata po wybuchu wulkanu mieliśmy najostrzejsze zimy w stuleciu, w ciągu stulecia.
A już na koniec mam do pana pytanie tym razem.
Tak. Tak.
Czy pan uważa, że jeżeli dochodzi do zmiany klimatu, to jest to spowodowane działaniem człowieka, czy nie?
W pewien sposób tak, bo na przykład jeżeli robi drogi, jeżeli siedemdziesiąt dwa kilometry, zajmu, kilometry kwadratowe zajmują samochody w Polsce, jak stoją tak jak są, to to jest odpowiednia zmiana albedo. Między innymi, to nie chodzi tylko o dwutlenek węgla, jak powiedzieliście, atmosfera to jest malutka warstwa lakieru na Ziemi, ale te powierzchnie odbicia drogowego są duże. I to, że ludzi jest już prawie siedem miliardów, to ma znaczenie.
Też tak uważam.
Ale to niezależnie od tego, zmiany klimatyczne. Ja sobie pozwolę jeszcze jeden fakt przypomnieć. W Karlino, yy, szyb naftowy Karlino, to jest dawny atol Morza Cechsztyńskiego. Atol ciepły.
No tutaj, tutaj muszę, momencik, muszę pana skomplementować za naprawdę znakomitą wiedzę.
Olbrzymia wiedza.
Bardzo panu dziękujemy za ten telefon.
Tyle.
To wystarczająco zupełności. Dziękujemy ogromnie. Przypomnę jeszcze raz numer telefonu zero dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć. I zanim oddam głos moim gościom w studiu, to e, tutaj maile dostajemy. Przypomnę adres, drodzy internauci, pozdrawiamy was. Nie ma jak noc przed ekranem monitora. To jest znakomity pomysł na spędzenie nocy. Mm, tak, no nie wiem.
Znam lepsze, ale to...
W każdym razie radio małpa nautilus kropka org kropka p l. Pan Mietek y, pisze tak. Nie ma dowodów, że klimat się zmienia, w szczególności, że zmiany są spowodowane działaniem człowieka. Jeżeli ktoś ma taki dowód, to proszę go podać. Mikołaj, masz taki dowód? Mikołaj Jastrzębski.
Hmm, hmm, hmm.
Znaczy, jeśli chodzi o klimat globalny jako taki, no to ja tutaj musiałbym znowu powołać się na Ala Gore'a, który tutaj przez jednych jest krytykowany, przez drugich chwalony. Al Gore bazuje na badaniach lodowców, które też dzisiaj były wspomniane. Z grubsza chodzi o to, że lodowy, w, lod, w lodzie Antarktydy na przykład są ukryte bąbelki powietrza. Na skutek, w momencie, kiedy naukowcy wywołują, wykonują odwiert tego lodu, wydobywają lód, który